Państwa, spotykamy się w bardzo sympatycznym kolejnym miejscu, które mam nadzieję będzie służyło dobrze mieszkańcom Szczecina, przede wszystkim mieszkańcom okolicznych ulic, plac Jakuba Wujka, który przez dłuższy okres czasu budził negatywne emocje. Dziś wygląda pięknie, wspaniale. Jest to jedna z trzech tego typu inwestycji w roku dwa tysiące.
Myślę, że to miejsce jest wyjątkowo urokliwe dla no, ludzie, którzy przychodzą, odwiedzają to miejsce, no mówią, że to jest coś pięknego, to perełka. Także to miejsce naprawdę warto było przeznaczyć te pieniądze, które są chociaż mocno zaoszczędzone, miasto zaoszczędziło, przetargi są w tej chwili, wiadomo, dla nas niekorzystne, no ale cieszymy się, że mogliśmy coś takiego zrobić, że ludzie chodzą, oglądają i cieszą się, a przede wszystkim dzieci, bo to jest, no i teraz tutaj dla pana przewodniczącego jakby ukłon z jego strony, żeby zwrócili uwagę na wandalizm, bo niestety już mieliśmy przykłady, że już jedna ławka została uszkodzona. Tak.
Dzień dobry panu. Zuzanna, cześć. Dasz mi cześć? O, jesteś odważna dziewczyna, super. Podoba ci się plac zabaw? Tak? A przychodziłaś tu kiedyś, czy nie? Czy dopiero teraz? Za pół godziny. Czyli dopiero teraz, tak? No to super. Czyli jest, jest elegancko, jest fajnie. Można się pobawić, tak? No to cieszymy się bardzo. Dziadek zadowolony, tak?
Zadowolony.
Ma, ma gdzie przyjść z wnuczką, super, super. A ty jak masz na imię? Cześć. Jak masz na imię? No. To jest taka wczesna pora, nie? No.
Podoba się?
Super, a właśnie, super. No to fajnie, fajnie.
A, z innych dzielnic przyznam szczerze, że przychodzą, przyjeżdżają, bo się dowiedzieli.
A.
Ja wiem, znam takich ludzi, którzy przyjeżdżają.
Czysta nawierzchnia.
Tak.
Panie prezydencie, o, proszę bardzo.
Darek, zrób!
Z tyłu chociaż popychał, żeby... Słuchajcie.
Ale wytrzymuję, wytrzymało.
Nie, jest. Pan przewodniczący sprawdza jakość na...
Nie.
To może chociaż po to, że przeszkód, a nie.
Myśmy to już sprawdzali.
O, mogę tam po to, po to, że przeszkód mogę tak delikatnie tutaj.
We dwóch może wytrzymamy.
Super. O, wszystko działa, wszystko działa. Idziemy dalej. Pięknie. Hop, hop, hop. Wszystko pasuje. O. Przetestowane.